Dlaczego Steve Rogers nie pojawił się w Falconie i Zimowym Żołnierzu? Steve Rogers Chrisa Evansa był Kapitanem Ameryką w MCU przez prawie dekadę. W Avengers Endgame przeszedł na taką superbohaterską emeryturę. Steve oddał swoją tarczę Samowi Wilsonowi, a serial Falcon i Zimowy Żołnierz skutecznie rozwinął tą historię. Początkowo Sam oddał ten symbol, jednak finalnie zaakceptował to, kim powinien zostać i teraz oficjalnie jest nowym Kapitanem Ameryką w MCU. Ale dlaczego Steve Rogers nie pojawił się w finale? Tego dowiecie się z dzisiejszego materiału. Zanim jednak odpowiem na to pytanie, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Sam podczas swojej podróży odkrył, co znaczy być Kapitanem Ameryką. Aby tego dokonać, połączył siły z najlepszym kumplem Steve'a, Buckym Barnesem, spotkał starą prawie miłość Sharon Carter, współpracował z Baronem Zemo i spotkał się z Isaiahem Bradleyem, który przez chwilę zastąpił Steve'a Rogersa. Falcon i Zimowy Żołnierz dawał nam wskazówki, gdzie jest Steve po Avengers Endgame. Najlepsze, co zrobił serial, to żart o Księżycu. Wielu widzów miało jednak nadzieję, że zobaczy go w finale sezonu. Niestety ci, którzy czekali na cameo, byli nieco zawiedzeni. Sześcioodcinkowy serial na platformie Disney Plus nie przyniósł nam tej radości i nie zobaczyliśmy Steve'a w akcji. Dlaczego więc nie wrócił, mimo że serial był tak idealną okazją?
Siemanko, wspieranie kanału jest już włączone. Jeżeli chciałbyś, aby kanał rozrastał się w tempie, jakim rozrasta się uniwersum Marvela, to wiesz, co zrobić. Nie zmuszam, ale każdy wspierający to cegiełka w stronę nagrywania materiałów na pełny etat. Co za tym idzie, materiały będą pojawiały się minimum raz dziennie. Bonusy, jakich możecie się spodziewać, to między innymi uwzględnienie wspierających w każdym materiale, wczesny dostęp do filmików i czat na żywo tylko dla najwierniejszych fanów. Im więcej was, tym więcej bonusów będę mógł dodać.
Fabuła serialu dotykała wielu wątków, lecz mimo to nie było tam dla niego miejsca. Narracja serialu nie pozwalała na naturalne pojawienie się Rogersa. Być może Evans nie był w stanie nagrać swojej sceny przez pandemię, albo studio Marvel chce jeszcze zaczekać, zanim Steve pojawi się na małym lub dużym ekranie. Z jego powrotem zawsze było łatwiej powiedzieć niż zrobić, zwłaszcza z takim finałem serialu. Biorąc pod uwagę wielowątkowość finału sezonu, można zauważyć, że zwyczajnie brakuje w nim miejsca dla Steve'a. Staruszek pomagający Samowi i Buckiemu w walce z Flag Smasherami byłby co najmniej dziwny, a problem Sama z akceptacją nowej tożsamości nie potrzebował Rogersa.
Falcon i Zimowy Żołnierz został wierny narracji dzięki spotkaniu Sama z Isaiahem Bradleyem. Feige mógłby wrzucić tam Steve'a, ale to nie pasowałoby do całokształtu. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że tak, wiem, że w serialu powiedziano, że Steve nie żyje, mimo to jest to MCU i tak naprawdę mógłby być na tym księżycu. Wiecie, że w filmach superbohaterskich nikt tak naprawdę nigdy nie ginie. Nawet jeśli byłoby miejsce dla Steve'a w serialu, to studio Marvel zyska więcej, nie pokazując go w tym momencie. Od Endgame minęło dopiero kilka lat. Jego powrót nie byłby tak satysfakcjonujący dla Evansa, studia Marvel czy fanów. Lepiej, gdyby Kevin Feige zaczekał z jego powrotem do większego wydarzenia, jak na przykład nadchodząca sekretna inwazja. Być może plany na jego powrót są związane z filmem Kapitan Ameryka, który został niedawno oficjalnie zapowiedziany. Dokładnie tak, oficjalnie zapowiedziany. Ostatni raz na dużym ekranie widzieliśmy Sama ze Steve'em, więc być może od tego zacznie się kolejny film. Jego pojawienie się będzie oczywiście zależało od scenariusza. Ja jednak uważam, że to dobrze, że Evans nie pojawił się w Falconie Zimowym Żołnierzu. A ty? Daj mi znać jak zwykle w komentarzach poniżej. Miłego dnia.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.